Cześć, witajcie. Dzisiaj taki krótki vlog informacyjny, bo mam nadzieję, że mi się to szybko uda jakoś wrzucić, bo coś mam problemy z kompem chwilowe i mam nadzieję, że wieczorem uda się wreszcie obrobić i wrzucić odcinek taki gierkowo-aplikacyjny. Tym razem zapraszam na Kasperskiego. Kilka osób pytało o antywirusy, więc będzie właśnie ta aplikacja tutaj, czyli Kaspersky, dokładnie ta. I teraz tak, jak już mam taki vlog informacyjny, to tylko tak na szybko powiem, że w przyszłym tygodniu zaczynamy i startujemy i myślę, że to będzie co najmniej trzyczęściowa recenzja tego urządzenia, dokładnie tego urządzenia tutaj. Więc myślę, że postaram się poruszyć wszelkie, wszystkie najważniejsze aspekty Nexusa siedem, więc no, zrobimy takie kompendium wiedzy, naprawdę myślę, że spróbuję Wam jakoś to najlepiej powiedzieć, jak się da. Tym bardziej, że to jest pierwsze urządzenie, które mam styczność z czystym Androidem, więc to była dla mnie też po części nowość. I druga rzecz, która no to będzie przyszły tydzień, jakoś tak wypełnimy tym, że, że zaczniemy na pewno tę aktualizację. W przyszłym tygodniu też zrobimy jakieś takie ostatni odcinek porównania S G S trzy i Note'a drugiego i może na przyszły weekend uda się zrobić już takie podsumowanie, który lepiej wyszedł z tego, z tej, z tego starcia. No i zobaczymy, zobaczymy jak, jakie są ogólne wrażenia jednego i drugiego telefonu. Oczywiście Wasze komentarze jak najbardziej się liczą, więc zapraszam do komentowania. I w momencie, kiedy zakończymy porównanie S G S trójki i Note'a drugiego, przechodzimy do recenzji Note'a drugiego, która no, myślę, że nie będzie mniejsza niż S G S trójki, czyli nie będzie mniejsza niż pięć odcinków, bo jest sporo do opowiadania również o tym urządzeniu. No myślę, że to tyle. Jeśli macie jakieś sugestie odnośnie jakichkolwiek dodatkowych filmów, to oczywiście kanał jest dla Was, jak już wielokrotnie mówiłem, Wasze jakby oczekiwania są dla mnie bardzo ważne, więc postaram się zrobić to, co chcecie, a najwyżej niektóre rzeczy, które ja planuję, zrobię sobie później. No dobra, to wszystko. To w takim razie dzisiaj jeszcze Kaspersky będzie wieczorem, mam nadzieję, a jutro, ale to też <laughs> gdzieś raczej po południu, no bo, bo dzisiaj mam też taki wieczór bardziej, że tak powiem, wychodni, więc zabiorę się za to dopiero po południu w niedzielę. W takim razie będzie Q and A. Zapraszam jeszcze do pytań pod Q and A i no i tak, i to wszystko. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, hej!